Siema, z tej strony Skrino, to jest kolejny odcinek Fortess City, sezon drugi. W poprzednim odcinku y, była eliminacja i tak, były dwa głosy, jeden na Sharksa, jeden na Scrubsa, więc oczywiście kostka, którą wziąłem ze sobą. A gdzie ją żeś trzymał? Nieważne. Dobra, rzucamy kostką. Y, albo nie, w sumie mogłem wziąć monetę, ale wziąłem kostkę. Y, jeden, albo zróbmy tak. Liczby parzyste odpada Sharks, liczby nieparzyste odpada Scrubs. Nieparzyste odpada Scrubs. Eee, nie! No, jakby teraz jesteśmy i tak w tym, w nicości, więc Kaś tu se pochodzisz. No i później cię weźmiemy ze sobą. Ale dobra, dzisiejszy odcinek. Idziemy do drugiego poziomu nicości. A jak się tam wchodzi? Trzeba znaleźć specjalny portal. On jest tutaj gdzieś na tym pierwszym poziomie. Yy, mm, raczej szybko go znajdziecie. Szukajcie. Gdybym był portalem do drugiego poziomu nicości, gdzie bym się schował? A co to? Jakaś broń? Brać ją? Dobra, może ją wezmę. Eee. Mm, fajna ta broń. Nagle czuję się jakiś taki mocniejszy. Dobra, to mi się podoba. To ten portal? Chyba ta. Ale jakiś dziwny, przecież to jest taśma klejąca? Nie no, to chyba nie jestem, bo... O, to dokładnie ten portal. Dobra, zwołamy się i wchodzimy tam. Dobra, ogólnie wchodzimy do drugiego wymiaru nicości. Jakby co. Szukacie Majka. Zrobimy to jako wyzwanie. Ale nie rywalizujcie ze sobą, bo może się to skończyć trochę słabo. Mhm. Kamilot? Mm, nieważne. No i tak, która drużyna go pierwsza znajdzie i jakby dzięki niej zostanie wy, wypuszczony, wróci z nami, no to nie idzie na eliminację. Chyba proste. No. Dobra, to wbijamy. Uff. Dobra, jesteśmy. Uff. Jesteście wszyscy? Chyba ta. Dobra, pamiętajcie. Musimy wrócić tym samym portalem yy, w drugą stronę. Dobra. Mike, Mike, ma.
Co to jest? Skrino, nie udawaj, pewnie dobrze wiedziałeś, tak dużo wiesz od, od, od nicości. Ym... Dobra, wiedziałem, żartuję. To jest wieża taka właśnie w tym drugim poziomie. Tutaj jest większość y, niebezpieczeństw. Myślę, że Mike też gdzieś jest na tej wieży. Dlatego daję wam wolną rękę. Szukajcie go. Ta wieża jest powalona. Dokładnie. Ale wy się boicie, boi dupy. Co? No, normalnie. Pff, odezwał się. Co ty powiedziałeś? Dobra. Ktoś jeszcze chce poszczekać? Yy, yy, tam jest Nixel. Gdzie? Next, next. Next, next. Dobra, mam pomysł. Ja, Mysto oraz Gobba będziemy od ten walczyć, a reszta szuka Majka. Dobra. Ilu mi szmata? Chcesz poznać gniew? No, na pewno gniew. Dobra, walimy go na dziurę. Co? Oła. Mm, dobra. A wy co tak się patrzycie? Yy, yy. No, co się tak patrzycie? Ach, zapomniałem, jak bardzo nienawidzę Nixeli, nie? Yy, dobra. Yy. Myślę, że Mike może być gdzieś wyżej, dlatego robimy wieżę. Szkoda, że nie mamy żadnego latającego. Dobra, robimy tą wieżę. Eee, ała, mój łeb. Dobra, wytrzymasz. Kto tam wchodzi na górę pierwszy? Może ja? Nie, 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 ty na pewno nie. Przecież ty zawalisz całą wieżę. Przecież nie jestem ulany. Ale jesteś zip. Dobra, przynajmniej mamy takie ułatwienie. A tu co? Kolejny iluminata? Eee... Co jest? Ha. No nie. Dobra, tylko tak, żeby się nie zawaliło. Ech. O. Kurde, nie ma tu się czego złapać. Ech. Ech. O. Boże, tutaj y, jakoś się trzymam. Teraz wchodź, gląb. Dobra. E, e, Ech. Czy to działa? Dobra, następni. I co teraz? Co się stało z Kamilotem? Ciekawe, po którym mikselu zawali się ta wieża. Yy, Splasho? O nie, nie, nie! Yy, ale nas wygiął. Dobra, teraz ja. Kurde. Ah! No i nici. Dobra, my też się za chwilę zwalimy. Splasho, idź tam do góry. Jestem. Teraz gląb. Nie! Ech, ech. O! Jakoś się trzyma. To Mike! Niemożliwe! To jest Mike! Znaleźliśmy go! Slambo? Spadłeś? Dobra. Mike. Mike, żyjesz? Mike. O nie. Dobra. Muszę z nim iść. Co się dzieje? Co się dzieje? A! O. O. Co się dzieje? Co się dzieje? O nie.
Kto odważył się zburzyć moją górę?
Yy, to nie my.
To wy, gnojki jedne.
Yy, co teraz robimy? Mam Majka, może szybko uda nam się dostać do portalu.
Teraz cię zabiję, ty gnido.
Co? Ja nie chcę umierać. Ja nic złego nie zrobiłem.
Zabrałeś naszą zdobycz.
Majka? Eee, ja go tylko pożyczam.
Dobra, jakieś ostatnie słowa?
Nie! Co się odwaliło? Uciekajcie stąd! Dokładnie taki mamy zamiar. Ech. Ech, udało nam się. Mike, Mike, weź się obudź. Ech. Co się oddupiło? Mike, Mike, ty żyjesz. Mike, nie widziałem cię prawie rok. Co? Przecież to niedawno było. Mm, nie wiem. Łeb mnie boli. Jak niedawno? Dobra, nieważne. A ty dzięki? Jak się tu dostałeś? Mm, właśnie, właśnie, Screeno. Twoim drugim portalem. Yy, um, dobra, nieważne. To jest po prostu nieważne. I co?
Będziemy go mieli. No, troszkę nam wygada. Dobra, nieważne. Yy, tak. Głosujcie, kto ma odpaść, ponieważ yy, Majka znalazł Splasho z drużyny Slamba, więc drużyna Kamilota pójdzie na eliminację. Głosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Mysto, Glurt, Meltus, Globert, Zaptor, Tapsi, Kamilot, Sarjo czy Gobba. Zagłosujcie w komentarzach, a w następnym odcinku wychodzimy z tego zwariowanego świata. Nara.